Cześć widzowie, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj lecimy z Krakowa do Stambułu i z Stambułu do Krakowa. Zapraszam na odcinek. Teraz wsiadamy do samolotu Boeinga 737 MAX 8 linii lotniczej Polskich LOT. Wnętrze jest naprawdę bardzo ładne. A teraz posłuchajcie startu Boeinga 737-800 MAX z Krakowa. No i wystartowaliśmy. Widoki podczas lotu naprawdę były bardzo ładne. Zaraz po starcie dostaliśmy chusteczkę. Wybór był ogromny, ale wzięliśmy herbatę i kawę. A do jedzenia była jagodzianka. Tuż przy lądowaniu dostaliśmy jeszcze orzechy i czekoladkę. No i podchodzimy do lądowania w Stambule. Patrzcie, ile statków! Bater! Wylądowaliśmy właśnie w Stambule! Welcome to Stambuł! Kołujemy do gate'u i idziemy na trzydniową wyprawę po Stambule. No i witam po trzydniowej wyprawie. Teraz słuchajcie, idziemy na samolot. Lotnisko jest naprawdę bardzo ogromne, ponieważ szliśmy do gate'u pół godziny. No i wchodzimy do samolotu. Nasze miejsce to jest 10A i 10B. A tutaj mamy S7 Airlines, który przyleciał z Moskwy. Room tour siedzenia. Jest stolik, który jest rozkładany.
Mamy dwa okna, które są naprawdę duże i mamy jeszcze do tego widok na silnik. Fotel jest bardzo wygodny i rozkładany, co daje bardzo fajne uczucie podczas lotu. Karta bezpieczeństwa, Boeinga 777 Max 8 i magazynek pokładowy, USB i to tyle. No i najlepsza rzecz na pokładzie jest zagłówek, który jest naprawdę bardzo przydatny. Okno zamykane, w sumie tak jak w każdym samolocie. No i kołujemy na pas startowy 27L. Widzimy tu samolot Turkish Airlines, który leci do Bukaresztu. Bardzo i to bardzo duże samoloty są, ale niestety nie udało mi się wszystkich uchwycić, ponieważ no nie starczyło nam czasu, kołowaliśmy jakieś tylko 5 minut.
Jeden, przed nami duży.
Tutaj mamy Airbus A321 Turkish Airlines. No i za chwilę będziemy startować z lotniska w Stambule. No i wystartowaliśmy. Start był naprawdę bardzo gładki. Mamy również ładne widoki, tak samo jak podczas tamtego lotu. No i jesteśmy na wysokości przelotowej, czyli za chwilę będzie jedzonko. No i jeszcze podczas lotu mieliśmy turbulencje, a takie bardzo gładkie.
Tutaj możecie zobaczyć kartę pokładową. Naprawdę są bardzo tanie rzeczy i naprawdę polecam latać tą linią lotniczą, bo wszystko jest tutaj super tanie w porównaniu z innymi liniami lotniczymi. No i podchodzimy do lądowania w Krakowie. No i bater! Wypuściliśmy jeszcze rewersy. No i kołujemy do gate'u. Podsumowanie, lecieliśmy dwoma samolotami Boeingami 737 MAX oraz polecam latać liniami lotniczymi LOT, ponieważ są bardzo wygodne i bardzo fajne.